Codziennie, zanim pierwsze promienie słońca wpełzną przez wysokie okna foyer Teatru Wielkiego, pani Krystyna Maj już stąpa po cichych korytarzach. Ma pięćdziesiąt osiem lat, drobną postać i siwe, krótko ścięte włosy, które zawsze starannie wygładza przed wyjściem z domu. Nosi skromny granatowy fartuch i zniszczoną torbę na ramię, w której szeleści kanapka i mały, skórzany notes z zapisanymi godzinami sprzątania. W teatrze mówią na nią pani Krystynko, z uprzejmością, ale bez głębszego zainteresowania. Jest jak cień, który nie rzuca pytań ani pretensji, a za to zawsze w porę znika z pola widzenia. Rano, kiedy scena jeszcze tonie w ciemności, a echo pustych foteli niesie się jak szept przeszłości, Krystyna czuje się najbardziej sobą. Tego ranka, jak zawsze, zatrzymuje się na moment przy kulisie. Przemyka bokiem, omija reflektory i drabiny techniczne, aż staje przed fortepianem. Przykłada dłoń do chłodnej, czarnej powierzchni, a potem z czułością unosi pokrywę. Palce lekko muskają klawisze, nie gra, nie ma odwagi, ale śpiewa. Cicho, nieśmiało, jakby dla siebie, nuci fragment pieśni Księżyca z Rusałki. Głos, choć przyciszony, nadal niesie w sobie jakąś głębię, aksamitną barwę, której nie zniszczył ani czas, ani milczenie. Melodia oplata ją wspomnieniami, światła rampy, brawa, scena i suknia z aksamitnymi rękawami. Przypomina sobie wieczory, kiedy śpiewała z serca, z przekonaniem, że muzyka może wszystko uleczyć, podnieść, ocalić. Ale teraz to wszystko brzmi jak sen. Przerwane życie, nieodwracalna pauza. Z zaskoczenia wyrywa ją delikatny dźwięk, czyjś krok. Odwraca się gwałtownie, zawstydzona, z dłonią jeszcze zawieszoną nad klawiszem. W półcieniu stoi mężczyzna wysoki, siwiejący przy skroniach, w eleganckim, choć nieco zmiętym płaszczu. Trzyma w ręku partyturę. To był Dworak, prawda? Zapytał cicho, bez cienia ironii. Krystyna spuszcza wzrok. Tak, ale, przepraszam. Ja tylko chciałam sprawdzić, czy wszystko w porządku z instrumentem. Jeśli to była próba techniczna, mówi z lekkim uśmiechem, to jedna z piękniejszych, jakie słyszałem. Zapada cisza, fortepian milczy, a Krystyna po raz pierwszy od lat czuje, że ktoś jej naprawdę słucha. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. Dyrygent Jerzy Nawrocki był człowiekiem z klasą, jakich w świecie muzyki pozostało niewielu. Nie lubił mówić o sobie, choć miałby o czym: nagrania z berlińską orkiestrą, gościnne występy w Wiedniu, wyróżnienia, które leżały gdzieś w szufladzie biurka. Od lat był związany z Teatrem Wielkim, ale od śmierci żony nie prowadził już spektakli z tą samą pasją. Jego oczy, kiedyś błyszczące jak dźwięk skrzypiec, nosiły teraz cień zmęczenia.
Tamtego ranka coś w głosie Krystyny poruszyło w nim strunę, o której sam zapomniał. Nie była to perfekcja, nie technika, tylko prawda. Prawda, która nie potrzebowała sceny, aby dotknąć duszy. Po tym spotkaniu wypatrywał jej przez kolejne dni. Widział, jak zamiata foyer, jak ściera kurz z balustrad, jak unika spojrzeń. Aż w końcu odważył się podejść. Pani Krystyno, zatrzymał ją przy szatni, może uzna mnie pani za wścibskiego, ale chciałbym zapytać, kim pani była, zanim została sprzątaczką? Krystyna spojrzała na niego z zakłopotaniem. Nikim specjalnym. Zwykłą kobietą. Jakich wiele. Z takim głosem? Zamilkła. Obróciła się do drzwi. To było dawno. Bardzo dawno, już nieaktualne. Jerzy nie ustępował. Ale przecież talent nie znika. On może spać, ale nie umiera. Przez chwilę trwało milczenie. A potem Krystyna powiedziała. Kiedyś śpiewałam. W Akademii Muzycznej. W osiemdziesiątych latach. Byłam w chórze. Czasem dawali mi partie solowe. Byłam szczęśliwa. Co się stało? Jej uśmiech był gorzki. Życie. Miłość. Ślub z Markiem, potem Tomasz, przerwa na macierzyństwo, a potem już nie było do czego wracać, ktoś inny zajął moje miejsce. Nie próbowała pani? Próbowałam, skinęła głową. Ale Marek mówił, głos głosem, ale trzeba mieć stałą pracę. Muzyka nie wykarmi dziecka, kropka. Więc poszłam do szkoły, potem do szatni. A potem tutaj. Jerzy milczał. Był zbyt doświadczony, by pocieszać banałem. Wiedział, jak łatwo sztuka przegrywa z codziennością. Ale też wiedział, że prawdziwy głos, prawdziwa dusza nie gasną. A Tomasz? Zapytał. Mój syn? Dobre dziecko. Wracał do mnie po rozwodzie. Mieszka tymczasowo. Myśli, że jestem tylko jego mamą. Nie zna mojej przeszłości. Bo i po co? Może warto, żeby poznał.
W tych słowach nie było patosu, tylko spokojna pewność kogoś, kto wie, jaką wartość ma prawda. Krystyna wzruszyła ramionami, ale w jej oczach coś błysnęło, iskra, której nie widziała w sobie od dekad. Początkowo Krystyna unikała Jerzego, znikała wcześniej, omijała korytarze, gdzie zwykle go spotykała, ale on, z wyczuciem i taktem, nie naciskał. Tylko zostawił jej krótką wiadomość na kartce przy fortepianie. Wtorek, godzina dwudziesta, sala prób numer dwa, jeśli pani przyjdzie, będę zaszczycony. Nie odpisała, nie obiecała, ale przyszła. Tego wieczoru deszcz tłukł o parapety, a miasto zdawało się spać pod kocem chmur. Sala prób była pusta, tylko dwa pulpity i otwarty fortepian czekały na nią jak wspomnienie. Jerzy siedział w rogu z partyturą i nie podnosił wzroku, gdy wchodziła, dał jej przestrzeń, czas. Usiadła, dłonie drżały, czuła się jak ktoś, kto po latach wraca na rower, nogi pamiętają, ale serce się boi i wtedy zaśpiewała. Cicho, niepewnie, jakby każda nuta była wyciągana z dna pamięci, ale melodia pieśni Księżyca wypływała z niej z czułością i melancholią, jakby opowiadała o wszystkim, co utraciła i co może jeszcze odnaleźć. Jerzy nie powiedział nic, ale spojrzenie, którym ją obdarzył, nie potrzebowało słów. Było w nim uznanie, czułość i wdzięczność. Od tamtej chwili spotykali się co tydzień, najpierw w sali prób, potem czasem w kawiarni niedaleko teatru. Rozmawiali o muzyce, o starych nagraniach, o kompozytorach, którzy potrafili wyśpiewać duszę człowieka. Krystyna zaczęła znów śpiewać nie dla publiczności, nie dla poklasku, ale dla siebie. Jerzy opowiadał o swojej zmarłej żonie, Małgorzacie, która była sopranistką. Zmarła na raka kilkanaście lat temu, tuż przed planowanym wspólnym turniej. Jej portret wciąż stał na jego pianinie. Małgosia, mówił cicho, miała głos jak światło, ale była też moim kompasem, od kiedy jej nie ma, idę trochę na oślep. Krystyna słuchała, czasem milczeli razem i to też wystarczało. Tymczasem w domu coś zaczynało się zmieniać. Tomasz, trzydziestoparoletni mężczyzna z posiwiałą brodą i zmęczonymi oczami po rozwodzie, zauważył, że matka wraca późno, uśmiechnięta, z lekkością w ruchach. Mamo, zapytał pewnego wieczoru, kiedy razem myli naczynia, czy ty się zakochałaś? Krystyna parsknęła śmiechem, prawdziwym, dźwięcznym, jakiego Tomasz nie słyszał od lat. Aż tak to nie, odpowiedziała. Ale może trochę się w sobie zakochałam.
Potem usiedli razem w kuchni przy herbacie z cytryną i miodem i po raz pierwszy Krystyna opowiedziała synowi historię swojego głosu. Akademię, chór, solówki. Marzenia, które schowała głęboko, żeby nie przeszkadzały codzienności. Tomasz słuchał w milczeniu, a potem powiedział. Nigdy o tym nie wiedziałem, ale teraz wszystko pasuje. Twój śpiew w przygotowaniu, twoja czułość dla muzyki. To jakby puzzle wskoczyły na miejsce. Ich relacja się pogłębiła, Krystyna znów czuła, że jest nie tylko matką i gospodynią, ale kimś więcej. Kimś, kto kiedyś coś znaczył i może znów będzie znaczyć. Któregoś wieczoru, gdy Krystyna odłożyła nuty, Jerzy wyjął z teczki program koncertu. Chciałbym cię zgłosić na wieczór niespodzianek. Gala dla gości, artystów, przyjaciół teatru. To nie żaden konkurs. Po prostu jedna pieśń. Pieśń Księżyca. Twoja pieśń. Krystyna zamarła. Jerzy, ja nie jestem już tą dziewczyną sprzed lat. Ale może jesteś kimś jeszcze ważniejszym. Wieczór koncertu zbliżał się nieubłaganie. Wieczór niespodzianek, nazwa brzmiała lekko i przyjemnie, ale dla Krystyny oznaczała znacznie więcej. Konfrontację z dawną sobą, ze strachem i latami przemilczeń. Próby z Jerzym trwały, głos brzmiał coraz pewniej, ale coś wewnętrznie wciąż ją hamowało. Boję się, że wyjdę na scenę i wszystko się rozsypie, przyznała cicho, kiedy zostali sami w sali prób. Jerzy spojrzał na nią z troską. Nic nie musisz udowadniać. Po prostu zaśpiewaj. Jak wtedy przy fortepianie. Tymczasem dyrekcja Filharmonii przyjęła decyzję Jerzego z umiarkowanym entuzjazmem. Były pytania, uniesione brwi, ciche komentarze, sprzątaczka? Naprawdę? Ale Jerzy, w swoim stylu, spokojnie i bez krzyku, postawił na swoim. Zaufajcie mi. Usłyszycie i zrozumiecie. Kropka. Dzień koncertu nadszedł. Za kulisami panował rozgardiaż. Garderobiane krążyły z sukniami, chórzyści rozgrzewali głosy, muzycy stroili instrumenty. Krystyna przymierzała pożyczoną suknię sceniczną, ciemny granat z lekkim połyskiem, skromny dekolt, rękawy do łokcia. Pożyczona od dawnej znajomej z chóru, która po latach rozpoznała w Krystynie dawną Majuśkę z altów. Patrząc w lustro, trudno jej było rozpoznać siebie. Kobieta patrząca z odbicia była dostojna, piękna w swojej dojrzałości, ale w oczach miała panikę. Ręce zaczęły drżeć. Ja nie dam rady. Szepnęła do siebie. I wtedy pojawił się Tomasz, stał w korytarzu z bukietem małych białych róż. Uśmiechnął się niepewnie.
Mamo, podszedł bliżej. Wiem, że się boisz, ale ja już jestem z ciebie dumny. Zawsze byłem, tylko wcześniej nie wiedziałem za co. Krystyna zamarła, a potem przytuliła syna. Mocno, prawdziwie. Czuła, jak przez jego ramiona spływa na nią odwaga. Chwilę później światła przygasły. Konferansjer zapowiedział ostatni punkt programu, niespodzianka wieczoru, z serca naszego teatru, pani Krystyna Maj. Na sali zapadła cisza, Krystyna stanęła na scenie. Z tyłu orkiestra. Po bokach ci, którzy przez lata przechodzili obok niej obojętnie. Przed nią rząd ciemnych twarzy i jedno miejsce w trzecim rzędzie, gdzie siedział Jerzy. Zamknęła oczy. I zaśpiewała. Pierwsze dźwięki uniosły się nad sceną jak modlitwa. Czyste, głębokie, pełne tęsknoty. Pieśń Księżyca w jej wykonaniu była inna, dojrzalsza, przeżyta, jakby każde słowo płynęło z dna duszy. W sali panowała absolutna cisza. Ludzie trzymali oddech, a kiedy zabrzmiała ostatnia nuta, przez sekundę trwała święta pustka. A potem oklaski, powoli, nieśmiało, aż wreszcie fala bro, długa, głośna, z łzami, uśmiechami. Krystyna patrzyła w publiczność, nie widziała już szczegółów, tylko światła i ruch, ale w środku czuła spokój. Czuła, że wróciła. Nie do dawnego życia, ale do siebie. Następnego ranka Krystyna obudziła się później niż zwykle. Promienie słońca padały przez okno kuchni na stół, gdzie leżała kartka z kwiatami, które przyniósł Tomasz. Na odwrocie widniało jedno słowo: dziękuję. Wieczorny występ stał się lokalną sensacją. W poniedziałek rano jej zdjęcie znalazło się w Życiu Warszawy z nagłówkiem „Głos, który powrócił”. Niespodzianka z Teatru Wielkiego poruszyła serca. Kropka. Telefon zadzwonił już przed dziewiątą. Pani Krystyno, tu Dom Kultury na Mokotowie. Mamy grupę seniorów, którzy śpiewają od lat, ale potrzebują kogoś z sercem. Kogoś, kto zna życie. Czy zechciałaby pani poprowadzić u nas warsztaty wokalne? Zaskoczenie w jej głosie przeszło szybko w wzruszenie. Zgodziła się. Przez kolejne tygodnie uczyła. Nie jak nauczycielka z katalogu, ale jak kobieta, która zna smak rezygnacji i siłę powrotu. Starsze panie rozkwitały przy niej. Jedna z nich powiedziała kiedyś: dzięki pani przypomniałam sobie, że lubiłam życie. Jerzy czasem wpadał na jej zajęcia. Siedział z tyłu sali, uśmiechając się, gdy słyszał wspólny śpiew. Nie byli parą, ale byli sobie bliscy w sposób cichy i dojrzały, który nie wymagał deklaracji. Dawne koleżanki z chóru zaczęły się odzywać. Jedna przesłała jej pocztówkę z Poznania z dopiskiem: zawsze wiedziałam, że nie zamilkniesz na zawsze. Kropka.
Wieczorami Krystyna siadała przy pianinie. Nie zawsze śpiewała. Czasem tylko słuchała ciszy i czuła wdzięczność. W jednym z listów do dawnej znajomej napisała: Myślałam, że jestem sprzątaczką, a byłam tylko kobietą, która przestała w siebie wierzyć. Głos miałam zawsze. Tylko zamilkłam, bo świat nie pytał, czy coś jeszcze we mnie gra. Dziś pytam o to sama. I wiem, że odpowiedź brzmi, tak kropka. Jej codzienne życie nie zmieniło się dramatycznie. Nadal mieszkała w tej samej kamienicy, chodziła rano po bułki, mijała sąsiadów z tym samym uśmiechem. Ale spojrzenia ludzi były inne. Niepełne litości, lecz uznania. I najważniejsze, w jej własnych oczach też pojawiło się coś nowego. Światło. Minął rok. Sala Domu Kultury na Mokotowie wypełniona była świąteczną ciszą. Starsze panie w czerwonych apaszkach i białych bluzkach skupione stały na scenie. Przed nimi Krystyna, z batutą w dłoni, uśmiechnięta, spokojna. Gotowe? Zapytała cicho. Skinęły głowami. Rozległy się pierwsze takty cichej nocy. Delikatnie, z czułością, jakby każda nuta obejmowała wspomnienie. Krystyna nie śpiewała, tylko prowadziła, wsłuchana, obecna. Po występie Tomasz podszedł do niej z nową partnerką. Poznaj, mamo. To Zosia. Uczy muzyki w podstawówce. Zosia wyciągnęła rękę. Słyszałam o pani już tyle, że czuję się, jakbyśmy się znały od lat. Krystyna uśmiechnęła się tylko i skinęła głową. W jej oczach była czułość. Wieczorem, gdy wszyscy już wyszli, usiadła przy fortepianie. Dzieci ze szkółki muzycznej zostały chwilę dłużej, cicho słuchając. Krystyna zagrała prostą melodię, jedną z tych, które przypomina się bez nut. Gdy umilkła, spojrzała przez okno. Śnieg powoli opadał na oświetlony plac, światło lampy malowało złote kręgi na białym bruku. Szepnęła do siebie. Jeszcze zdążę. I uśmiechnęła się tak, jakby dopiero teraz zaczynała swój najprawdziwszy koncert. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.